Trochę w lewo się przedstawiaj, o.
Pięknie by było, co? O kurde. Wojtek, kurwa, widzisz, po latach.
Ale widziałeś, jak cię ten?
Po latach, kurwa, dobrze jestem, kurwa, szybki, kurwa, łokcia, kla.
Widziałeś, jak cię przejąłem? No, uważaj, uważaj. Ja ci pomagam, a ty mi łokcia. Bartłomiej Kurczewski, sto lat, sto lat. Wszystkiego najlepszego. Na, na... <laughs> No.
Aha. No,
Twoje trzydzieste urodziny, powiedz, co ty sobie pomyślałeś, co sobie życzyłeś?
jak to? Zwycięstwo w walce i dalej lepszego życia, tak?
Żebyś nie wywinął orła. Mhm. Powiedz, cała, cała ta mm, trasa, powiedzmy droga, która prowadziła do tego pojedynku z Grzegorzem Szulakowskim, kiedy ona miała swój początek i gdzieś tam były po drodze te perturbacje, te pojedynki, ten pojedynek wypadł. O co byłeś tak najbardziej zły? Czy o to, że on wypadł, czy to, w jaki sposób to zostało rozegrane?
No, to nie jest to już tak, myślę, nie uważam, że nie jest to już teraz istotne. Jutro jest walka i, i wszystko wyjaśnimy sobie jutro i co wyjaśnimy, no.
Mhm. Jasne.
Po prostu.
A czy to po drodze te żarty, te filmy właśnie w stronę twojego rywala, to było po to, żeby wytrącić go z równowagi? Miał to inny cel?
Nie, no myślę, że fajnie, bo ludzie to lubią, tak? Takie, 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 że coś się dzieje, a nie, mówię, wychodzi dwóch zawodników i po prostu jest walka.
Mhm.
Musi się coś dziać, wtedy, wtedy masz o czym pisać, tak?
Mhm.
Ludzie mają co oglądać i, i jest wesoło. Jestem na co dzień wesołym człowiekiem, więc yy, przychodzi mi to naturalnie.
A jest zawsze co oglądać, rzeczywiście. Dzisiaj na porannym ważeniu zrobiłeś takie uff, kiedy miałeś siedemdziesiąt kilogramów. Jak porównasz to ścinanie wagi do poprzednich?
No. Znaczy, pod względem dosyć długo ścinałem tą wagę, jeśli chodzi o czas, ale nie było problemu między tym, że łapały mi jakieś skurcze czy coś. Tu akurat było wszystko w porządku, po prostu czasowo dosyć długo to, długo, długo to trwało, tak? Ale no, udało się zrobić idealnie, siedemdziesiąt kilogramów limit. No już teraz ważę około siedemdziesięciu sześciu, więc myślę, że to wystarczy, nie?
Hmm. Grzegorz trochę spędził już czasu bez, bez walki, no bo jednak miał dłuższą przerwę. Myślisz, że jakaś tam ta rdza ringowa będzie miała znaczenie tutaj?
Nie wiem, no zobaczymy. No ja też walczyłem w sumie praktycznie prawie rok temu, więc, więc ale dużo sparingów odbyłem i, i myślę, że będzie wszystko w porządku.
Mhm. A czy po ostatnim twoim przegranym pojedynku jest jakaś taka dodatkowa presja, że musisz się naprawdę wykazać z dobrej strony?
Presji nie ma po prostu, no. E, tam miałem trzy tygodnie na przygotowania, tutaj tak naprawdę piętnaście tygodni byłem w treningu, w przygotowaniach, także myślę, że to będzie zupełnie inna walka jak z Łukaszem i, i, i po prostu jestem przygotowany tak na trzy rundy i nawet na pięć, więc spokojnie, myślę, że będę dał bardzo dobrą walkę.
No i oczywiście muszę zapytać, twoja klubowa koleżanka Karolina Kowalkiewicz kontra Joanna Jędrzejczyk. Poza tym, jakbyś się odciął od tego, że to jest twoja klubowa koleżanka, to jak stawiasz na ten pojedynek?
Ja wierzę w Karolę i będę tam i wierzę, wie tak, wie, i wierzę, że, że Karoli ręka powędruje ku górze i ma ku temu wszelkie atuty, to mówię, Aśka to nie jest kosmitka, tak, tylko zawodniczka tak samo jak Karolina.
Będziesz tam.
Karolina wygrała trzy walki w U F C, a wiadomo, Asia jest mistrzynią, jest faworytką u bookmacherów, a, ale ja wierzę w Karolę całym sercem i, i wiem, że znajdzie na nią jakiś sposób i już nie będę mówił jaki, że wygra tą walkę.
Mhm. W takim, w takim razie życzę podwójnego zwycięstwa i jutro dobrej zabawy, jeżeli można się dobrze bawić.
Dobrze, jeszcze tam ja chciałbym sobie podziękować swoim sponsorom.
Oczywiście.
E, e, to jest e, <laughs> firma Linexim, tkaninownia, e, Ex-Platforma, Pion Service, Ortomed Sport, e, King of Food, e, Anabolic Life, e, klub Fight Club, e, też jest moim sponsorem. E, Reaguj, <laughs> Geisha Sushi, Asa, e, Strefa Gym Fitness, e, Garda kropka P L, Społeczna Akademia Nauk. E, chciałbym jeszcze tutaj podziękować wszystkim chłopakom za pomoc w przygotowaniach z, z mojego klubu, tak, z, z Shark Top Team, także i trenerom, dziewczynie.
Pamięć godna pozazdroszczenia. Powodzenia.